W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o asertywności, o zdrowym egoizmie, o pewności siebie, o stawianiu granic i o tym, gdzie szukać wsparcia, gdzie zaglądać, na które warsztaty i z których kręgów korzystać.
Asertywność to umiejętność takich zachowań w relacji z drugą osobą, gdzie zadbam o swoje potrzeby, wyrażę swoje potrzeby, ale z drugiej strony nie zranię drugiej osoby.
Ja mówię na to stawianie granic, stawianie granic w łagodności, że ja stawiam swoje granice w łagodności, czyli pokazuję na przykład moim dzieciom, mojej rodzinie, gdzie jest moja przestrzeń, na co ja się nie zgadzam, ale to nie jest na zasadzie, że nie i w ogóle nie podchodź, tylko tu jest moja przestrzeń i ja nie pozwalam na to, żeby tak się to zadziewało. To jest ta łagodność, której ja się uczę. Mój mąż ma to jakby opanowane do perfekcji. Ja stawiałam granice zawsze tak sztywno, ostro i, i to było takie trudne dla też otoczenia mojego. Więc to stawianie, czuję, że stawianie granic w łagodności to jest taka właśnie as- zdrowa asertywność. Jak ty to czujesz?
Asertywność sama w sobie, myślę, jest zdrową postawą, więc już ten przymiotnik chyba jest zbędny.
No właśnie.
Możemy sobie tutaj przytoczyć trzy postawy. Jedna to będzie postawa asertywna, tak jak ład, bardzo ładnie to określiłaś, stawianie granic w łagodności.
Mhm.
Myślę, że jest to ładne określenie dla asertywności. Czy też oddaje dosyć dobrze ideę w pewien sposób tego, jak, na czym polega ta asertywność. Czy zawsze uda nam się zachować w sposób asertywny? No nie. Chyba, chyba nie ma takiej możliwości, żeby za każdym razem zachować się w tak zwany dobry i prawidłowy, asertywny sposób.
Mhm.
Będą sytuacje, w których zachowamy się zupełnie inaczej, chociażby, nie wiem, sytuacje zagrażające dla nas i wtedy trzeba będzie, nie wiem, ratować się ucieczką, a nie negocjować <laughs> na przykład.
Mhm. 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 Mhm.
Oprócz postawy asertywnej mamy jeszcze postawę uległą czy też agresywną, czyli jeżeli zachowamy się w sposób uległy, czyli zrezygnujemy, słuchajcie, z naszych potrzeb, no to okej, może się tak zdarzyć w niektórych sytuacjach, że pójdzie, powiemy, dobra, zrób jak uważasz.
Mhm.
Także mi już wszystko jedno, zostawiam to.
Wszystko jedno. Mhm.
No i jak będzie w jakiejś tam sytuacji, jeśli dzieje się to raz, będzie to dla nas akceptowalne. Ale zobaczcie, zobacz Marta, co się stanie, jeżeli za każdym razem będę reagowała w podobny sposób, czyli pozwolę, żeby na przykład to, to mój partner za mnie decydował i, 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 on, i on wybierał.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby nie patrząc, nie konsultując na przykład ze mną, ze mną tych wyborów, czy też patrząc tylko i wyłącznie na, na swoje potrzeby, on będzie to robił, ja będę mu na to pozwalać, to moje potrzeby będą gdzieś spychane na dalszy plan. W którymś momencie musi pojawić się frustracja, Ja będę się coraz gorzej czuła, bo będę widziała, że jestem zaniedbywana w jakiś tam sposób. Może to nawet prowadzić do rozwoju zaburzeń depresyjnych. Więc znowu warto zaopiekować się sobą wcześniej i nauczyć się, jak być tą osobą asertywną, czyli jak dbać o swoje potrzeby i jak je wyrażać, słuchajcie, bo to jest ważne.
Mhm.
Jak asertywność to jest też umiejętność wyrażania swoich potrzeb w prawidłowy, oczywiście w prawidłowy, w dobry sposób, może tak, w dobry sposób.
Mhm. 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 Mhm.
Um,
Powiedziałaś jeszcze o tej uległości i dla mnie to tak, zapytałaś mnie, jakby to było, jakby właśnie kobieta była cały czas uległa i mężczyzna za nią decydował. No ja to czuję, że ja wtedy tracę swoją moc, że ja z mocy podejmuję pewne decyzje, ja staję za sobą w swojej mocy, a kiedy ktoś inny za mnie to wszystko robi, no to ja tak czuję, że nie mam tej swojej mocy sprawczej.
tak, tracisz moc, stopniowo gaśniesz.
Mhm, okej.
Mhm.
No, no właśnie, czyli można chorować.
Można to odprowadzi, może prowadzić jak najbardziej. Zaniedbywanie siebie będzie prowadziło do różnych chorób. Mhm. Nie tylko psychicznych, ale także może doprowadzić do rozwoju tak zwanych chorób somatycznych, czyli cielesnych.
Mhm. Okej, okej.
Mhm.
Okay. Mówiłyśmy o tej postawie asertywnej, uległej i jeszcze wspominałaś o agresywnej.
O agresywnej, tak, czyli kolejną postawą będzie postawa agresywna, czyli ja próbuję przeforsować swoje zdanie, nie licząc się z uczuciami i emocjami innych osób, tak?
Okej.
Wtedy, wtedy będę agresywna, nie będę, nie będę zwracała uwagi na, na nikogo innego. I to również będzie powodowało no, napięcia pomiędzy mną a innymi osobami, no i będzie wpływało na, na zaburzenie gdzieś tam relacji.
Okej.
Tu będzie zależało oczywiście od mojej osobowości, jak ja to wszystko zniosę i czy odniosę z tego tytułu jakąś korzyść, czy też nie.
Mhm.
Zwykle korzyść z tego typu zachowań będzie raczej krótkoterminową, bo powiedzmy, ja przeforsuję moje zdanie w rodzinie, że postawię na swoim, wbrew intencjom innym osób, tak?
Tak.
Czyli, nie wiem, zdecyduję, że słuchajcie, jedziemy do, nie wiem, na basen. Ja chcę jechać na basen, a wszyscy chcą iść, nie wiem, do teatru na przykład.
Mhm.
Albo nie, do kina.
Mhm.
Wszyscy chcą iść do kina, ja wybieram basen, słuchajcie.
Mhm.
No i teraz jeśli ja przeforsuję, biorąc na przykład, wykorzystując moją pozycję siły, że to ja jestem tą mamą, mhm. to ja jestem tą, która podejmie decyzję, a wszystkie, załóżmy, dzieci jednym głosem i mąż mówią jeszcze, że oni chcą do kina iść, no to jak będziemy się wszyscy czuli?
Mhm.
Okej, przez chwilę ja będę zadowolona, że wow, udało mi się, fajnie, postawiłam na swoim, ale nawet jeśli pójdziemy do tego kina i te dzieciaki będą zrzędzić, smęcić, będą nie, tfu, na ten basen, dzieciaki będą zrzędzić, smęcić, nie będą zadowolone, nie będą się z tego cieszyć, to ja nie będę czerpać radości z tego wydarzenia, prawda?
No tak, ze wspólnego bycia, oczywiście. No ale ta postawa, ta agresywna przez wiele lat była mi bliska, bo e, e, Dopiero od niedawna zauważyłam, że wolę mieć relacje niż rację. A przez wiele lat faktycznie to ja miałam rację i moja racja była w ogóle najważniejsza i najbardziej mojsza. Więc faktycznie to jest, to, to trochę brzmi też jak trójkąt dramatyczny, że jest ta pozycja ratownika, ofiary i kata i gdzieś się wchodzi w tę rolę w tym życiu, znowu nawiązując do ról. <clears throat> Ale e, faktycznie e, bliskie mi jest to, co powiedziałaś. E, no i o tym właśnie budowaniu relacji, że żeby, żeby, żeby faktycznie zdrowe relacje i takie wspierające budować, no to warto też wyjść w ogóle z tych ról i gdzieś, e, i gdzieś się spotkać ze sobą w środku, stawiając granice w łagodności.
Czy da się wyjść z roli? Myślę, że ważne, żeby uświadomić sobie, kiedy wchodzimy w określoną rolę i w razie co przejść do innego sposobu zachowania. Hmm?
Okej, okej.
Czyli być bacznym, nauczyć się bycia tym bacznym obserwatorem innych osób, zacząć zwracać uwagę na emocje też innych osób.
I tu się pojawia świadomość i uważność na drugiego człowieka, czyli na, na, na to, co ja czuję w danym momencie, ale też co czują na przykład moje dzieci, jakby w kontekście też po prostu bycia mamą i co czuje mój partner. Czyli stawianie granic łagodności, taka asertywność i pewność siebie w tym, ale też i akceptacja punk- czyjegoś punktu widzenia. Czyli, że ktoś ma swój święty punkt widzenia i ja nie mogę tego podważać, z tym dyskutować. Jakby mogę, tylko nie ma, nie ma takiej potrzeby. Mogę przedstawić swój i one mogą być zupełnie różne, zupełnie różne punkty widzenia na temat jednej konkretnej rzeczy.
W zasadzie każdy z nas ma swoją prawdę obiektywną. <laughs> Każda prawda, ta obiektywna jest, jest nacechowana jakimś subiektywizmem i patrzymy na świat przez pryzmat oczywiście naszych doświadczeń.
Mhm.
I każda sytuacja będzie miała tysiąc różnych odcieni, jeśli tysiąc osób postawimy do, do obserwacji tego. To, co powiedziałaś, to bardzo, jest bardzo ważne, żeby pozwolić innym na to, żeby mieli swój punkt widzenia. To, że ktoś widzi coś w jakiś sposób, to nie znaczy, że ja nie mam prawa do tego, żeby widzieć to w inny sposób.
Mm.
Ważne jest, żeby móc podzielić się tymi swoimi spostrzeżeniami, żeby była na to przestrzeń, bo teraz ja mogę, tak jak powiedziałaś, <laughs> mieć rację, tak? Może mi się wydawać, że mam rację, ale nie wzięłam pod uwagę jakiejś, jakiegoś szczegółu.
Mm.
I teraz jeśli poznam punkt widzenia drugiej osoby, mogę stać się bogatsza o ten szczegół, który ona mi poda i być może ja będę mogła zweryfikować, czy też poprawić swoje spostrzeżenia, które, które mam i gdzieś tam dzięki temu będę lepsza, będę bogatsza w, o jakieś doświadczenie, jakąś wiedzę, o jakąś umiejętność.
Mhm.
Czy podsumowując, nie ma nic złego w tym, że pozwolimy komuś na wyrażenie swojego zdania i to nie będzie świadczyło o tym, że jesteśmy ulegli. Hmm?
Okej, okej. A kiedy, a czym się różni egoizm od zdrowego egoizmu?
No teraz, czy, czy egoizm jest zły, <laughs> prawda? Albo może bardziej, kiedy egoizm jest tym złym, bo de facto powinniśmy być dla siebie najważniejszymi osobami na świecie.
No.
Jesteśmy z sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, Warto zadbać o siebie, czyli ja ten egoi-, na ten egoizm patrzę jako na e, zajęcie się sobą, umiejętność spojrzenia na siebie, sta-, postawienia siebie na pierwszym miejscu w centrum zainteresowania. I teraz, jeżeli um, będę e, patrzeć na siebie, właśnie stawiać siebie na pierwszym miejscu, ale pod kątem budowania tego, tego dobrostanu, poprawiania swojego funkcjonowania, swojego samopoczucia, zadbania o swoje ciało, o swoją psychikę, to to, co rozmawiałyśmy wcześniej, będziemy mogły, ja będę mogła dobrze i prawidłowo funkcjonować i też dzielić się tym dobrem z innymi ludźmi. Bo jeśli ja się będę dobrze czuła, to osoby wokół mnie również mają szansę na to, żeby dobrze się poczuć, bo będę, nie wiem, uśmiechnięta, zadowolona. Jeżeli ja nie zadbam o swoje potrzeby, będę czuła się źle, mogę być, będzie mi trudniej no, być, nie wiem, miłą, przyjazną, więc będę, nie wiem, warczyć na ludzi dookoła i atmosfera też będzie robiła się nieprzyjemna wokół mnie, więc to, to, to samopoczucie dookoła też będzie, będzie, myślę, w jakiś tam sposób zaburzone.
Mhm. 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 Miałam taką sytuację właśnie w szkole, kiedy em, nauczycielka powiedziała o moim synu, że on jest egoistyczny. I mnie to tak trochę zabolało, że jakby to, bo to był zarzut w stosunku do niego, że on jest egoistyczny. I mnie to zabolało. I się zastanawiałam jakby, no to, że dba o swoje, swoją granicę, stawia siebie na pierwszym miejscu, no ale jest społeczność szkolna. I jakby zastanawiałam się, jak to, um, jak to poukładać. I tak teraz mi przyszło, że gdyby ten egoizm połączyć z empatią.
Zapytałaś, kiedy staje się zły, a kiedy jest ten dobry.
Zdrowy. Mhm.
Zły jest wtedy, jeżeli przechodzimy na tą postawę agresywną, czyli myślę o sobie i tylko i wyłącznie o sobie, nie patrząc przy tym na inne osoby, które są w moim otoczeniu.
Okej. Czyli było takie powiedzenie, mhm. nie widzę nic poza czubkiem własnego nosa.
Tak jest, bo teraz jeżeli pani w klasie zwróciła uwagę twojemu synowi, że jest egoistyczny, Najprawdopodobniej było to w kontekście, że nie, być może nie umie współpracować z grupą.
Okej. I taka odpowiedź, jakby informacja zwrotna jest wspierająca dla mnie jako mamy, dla rodzica, ale też dla mojego dziecka. Że okej, rozumiem, że on ma trudności z, w, we współpracy w społeczności, w grupie. Stawianie siebie na pierwszym miejscu jest podstawą dobrostanu mojego samopoczucia i mojego szczęścia.
Nie ma znowu nic złego w tym, że postawię komuś granicę, czyli pokażę, co, co jest dla mnie akceptowalne, a na co, na co się nie zgadzam. Tak? Czyli gdzie ewentualnie powiem, powiem to, to nie. Mamy do tego prawo jak najbardziej, żeby wyznaczać te granice, pokazywać je innym osobom.
Mhm.
Czasami, to co powiedziałam, trzeba zachować się również w sposób agresywny. Jeżeli widzimy, że ktoś próbuje naruszyć tą naszą granicę, jeżeli próbuje wejść na naszą przestrzeń, my czujemy się niekomfortowo, to dobrze jest nauczyć się tego, jak powiedzieć w danej sytuacji, że czujemy się źle i czujemy się niekomfortowo. I to również jest właśnie zachowanie asertywne, że pokazuję w relacji, że jest mi źle, jest niekomfortowo i ktoś tą granicę mojego bezpieczeństwa psychicznego przekracza.
Mhm. Mhm.
Hmm?
U nas w domu jest takie hasło, bezpiecznik, stop. I jak mówimy stop, to wtedy e, wszyscy w, w przestrzeni wiedzą, że gdzieś czyjaś granica została e, naruszona. Ona nie jest przekroczona, ale jest naruszona i warto się nad tym zastanowić świadomie i uważnie się temu przypatrzyć, co się zadziało. E, I to jest w zabawie, w, w rozmowach, bo czasami te rozmowy też są przekraczające, czasami popadają e, słowa, które ranią, więc wtedy też ja mówię stop albo moje dzieci mówią stop. Więc faktycznie e, warto też mieć takie hasło w domu po prostu, które też pokazuje, gdzie jest moja granica i tu jest moja granica i proszę jej nie przekraczaj. I to też nie musi być e, takie po prostu stanowcze, właśnie agresywne stop, tylko ono może być stop, tutaj już jest moja granica. Proszę już dalej nie napieraj, bo dalej się pojawia złość. <laughs> Ja to tak trochę czuję, no i też tak sobie to poukładaliśmy w domu z dzieciakami i nam jest po prostu łatwiej, mając te, te hasło, które, e, które nam, no nas wspiera.
Tak jak pokazałaś, Marta, że w swoim domu wprowadziłaś zasadę stop, e, przekroczyłeś moją granicę, czyli pokazuję ten komunikat, że coś się złego, złego dzieje, zastanówmy się nad tym albo naprawmy to.
Mhm. Mhm.
To, co ja wyłapuję ważnego, to, że możemy być bardzo dobrym przykładem dla naszych dzieci. Czyli jeżeli sami mamy kompetencje, zbudowaliśmy je, zaraz powiem, jak to zrobić, to możemy uczyć nasze dzieci, które już od samego początku będą trenowały, jak te granice stawiać. Może to być, tak jak mówisz, w formie jakiejś zabawy, w formie pokazania jakiegoś gestu, bardziej wyraziście, bo później już, nie wiem, w pracy nie będziemy robili szefowi stop, panie szefie, tak?
Mhm. Mhm.
Tylko będziemy to bardziej prowadzili rozmowę w umiejętny sposób.
Mhm.
Albo w danym momencie będziemy na przykład potrafili zakończyć rozmowę, tak?
Okej.
Wyjść z jakiegoś spotkania, czy też ukierunkować ją w odpowiedni sposób, że tu już jakby ten znak stop pojawi się w naszej głowie, a niekoniecznie zostanie zwerbalizowany dosłownie, prawda?
Mhm.
Ale jako trening na początku dla dzieciaków e, fajna opcja, że pokazujemy wyraziście bardzo, słuchajcie, to jest ten znak stop.
Mhm.
Później nie trzeba tego mówić, nie? To gdzieś tam będzie się w głowie pojawiało i te dzieci będą potrafiły w prawidłowy sposób, jeśli to przetrenują, zadziałać.
Tak.
Czyli jedno, trening w domu z dzieciakami, pokazywanie im prawidłowych zachowań na przyszłość, dzięki temu zaopatrzymy je w bagaż bardzo cennego doświadczenia i być może nie będą potrzebowały korzystać później z porad psychologa, psychiatry, czyli wprowadzamy profilaktykę zdrowia psychicznego w naszym domu, słuchajcie, tak?
Mhm. No, wspaniale.
Robimy fajne interwencje. Słuchajcie, co, co zrobić, żeby być asertywnym? Prosta rzecz, <laughs> możecie o tym poczytać <laughs> po prostu. Jest mnóstwo filmików, mnóstwo poradników a propos tego, jak być asertywnym. Poczytajcie najpierw sobie o tym. Druga rzecz, obejrzyjcie filmiki z ćwiczeniami. Jest mnóstwo filmów instruktażowych a propos ćwiczeń, jak ćwiczyć i trenować tą asertywność. A trzecia rzecz, skorzystajcie z porad specjalistów. No.
Ja to tak czuję, że właśnie jeżeli potrzeba jest um, nabycia tych umiejętności asertywności, pewności siebie, nauki stawiania granic, to też pięknym, wspierającym przestrzenią są kręgi kobiece. I taka siostrzana więź kobiet, które są obce, a jednak bliskie. I, i fajnie w takich przestrzeniach kręgowych też można właśnie, korzystając z warsztatów, różnych technik i narzędzi, wspierać siebie i swoją pewność siebie, i swoją asertywność, i swoją akceptację, samoakceptację. Więc ja bardzo lubię takie przestrzenie kręgowe, warsztatowe i, no i ja bardzo polecam, szczególnie dla kobiet.
Kręgi kobiet będą na pewno stanowiły element e, wsparcia, budowania, tak jak powiedziałaś, tej być może pewności siebie, tego poczucia, że nie jestem sama, stopniowo może zacznę zabierać głos, więc ta, ta pewność siebie, asertywność na pewno będzie, będzie tam budowana. Dla osób, dla których jest to na przykład za dużo, jest to za trudne, jest za duży tłum <laughs> chociażby, można się spotkać jeden na jeden z psychologiem.
Mhm.
Z psychologiem, który, słuchajcie, przeprowadzi was przez te najtrudniejsze momenty, pokaże te pierwsze kroki, jak działać, jak mówić, jak funkcjonować, jak się w tym poruszać, co to znaczy, przetrenuje z wami jeden na jeden. Może być to dużo łatwiejsze. Tak?
Mm.
Więc znowu jedna osoba Skorzysta z kręgów, inna osoba skorzysta z porad psychologa, jeszcze inna pójdzie na profesjonalne warsztaty.
Wspaniałe jest to, że można przez cały czas uczyć się, jak stawiać granice w łagodności, uczyć się pewności siebie i samoakceptacji. I to jest droga, która może być piękna.